Chwała Bogu. Chciałem się podzielić tym, jak Pan do mnie docierał już od jakiegoś czasu. Gdzieś doznawałem zmagań w tym temacie, ale na tym obozie gdzieś tak doznałem posilenia i, i doznaję zwycięstwa i, i wiem, że Pan będzie dawał to zwycięstwo, jeśli człowiek będzie chciał się go trzymać i odrzucać to, co, to, co przeszkadza. Sprawą, którą chciałem się podzielić, jest temat, który był głoszony na środowym zgromadzeniu przed obozem. To było tam z listu Jakuba. Ja przeczytam może to, żeby ku przypomnieniu, z czwartego rozdziału. Nie, nie, przepraszam, z pierwszego rozdziału. Od dziewiętnastego. Wiedzcie to, miłowani bracia moi, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nie skory do mówienia, nie skory do gniewu, bo gniew człowieka nie czyni tego, co jest sprawiedliwe u Boga. Przeto odrzućcie wielki, wszelki brud, nadmiar złości. Przyjmijcie z łagodnością wszczepione w was słowo, które może zbawić dusze wasze, a bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przygląda się swemu naturalnemu obliczu. Bo przypatrzył się sobie i odszedł, i zaraz zapomniał, jakim jest, ale kto wejrzał w doskonały zakon wolności i trwa w nim, nie jest słuchaczem, który zapomina, lecz wykonawcą. Ten będzie błogosławiony w swoim działaniu. Jeśli ktoś sądzi, że jest pobożny, a nie powściąga języka swego, lecz oszukuje serce swoje, tego pobożność jest bezużyteczna. I właśnie ta bitwa, która się toczyła w moim umyśle, właśnie była na temat tego, żeby mówić jak Słowo Boże mówi, żeby ta mowa była zawsze zaprawiona solą. I jak gdzieś doznawałem tego, czy Pan pokazywał mi w Słowie i było głoszone na ten temat, tak właśnie wtedy tej środy. I miałem przygotowane jakieś wersety wcześniej już, gdzie po prostu sobie czytałem i, i tak Pan docierał do mnie w tym temacie, ale nie było jakby możliwości wyjścia i się podzielić tym słowem. I wiedziałem, że to nie jest tylko to, że tam ja się wstydzę czy krępuję, ale to było coś głębszego, że po prostu ta blokada wynikała z tego, że we wnętrzu tego nie ma, jak powinno być. Gdzieś yy, To, to nie było takiej swobody w tym, jak trzeba było, znaczy trzeba było, należało, czy w pracy, czy gdzieś tam, gdzie się było, podzielić się tym słowem z innymi, dać świadectwo tego, że się jest chrześcijaninem, to nie było to takiej swobody we mnie. Gdzieś potrzebowałem zwyciężyć jakąś bitwę myślową i, i, i doznać, że no musisz coś powiedzieć, no powiedz, no przecież jesteś chrześcijaninem, no nie będziesz tak się temu przysłuchiwał. I raz powiedziałem, raz nie powiedziałem, raz większa była rozmowa z jakimś kolegą, czy później to się wyciszyło kompletnie i znowu do, jakieś inne były rozmowy i wiedziałem, że to tak nie może być, że to powinna być większa swoboda, że to nawet nie powinno być zastanawiania się, nawet te ciało nie powinno pisnąć, że ty nic nie mów, bo się słabo pomodliłeś rano, czy, czy, nawet, czy mało poczytałeś albo nie poczytałeś, bo zaspałeś do pracy, czy coś takiego. I, i gdzieś cały czas doznawałem tej bitwy takiej, która raz przegrywałem, a czasami wygrywałem. Więcej było tych w sumie porażek. I, i doświadczałem właśnie tego, że Pan nie chce, żeby tak było. Nie chce Pan, żeby jakoś mówić wymuszanie jakiegoś, jakiegoś wymuszania, że ja muszę coś powiedzieć komuś, gdzie tak naprawdę tego we wnętrzu do końca nie ma. Tak jakby Pan chciał, żeby było, że najpierw musi być sprawa załatwiona ze mną i z Panem, żeby w ogóle móc swobodnie komuś mówić i, i żeby to było tak, jak być powinno, tak jak w Słowie Bożym napisane, bo inaczej to to będzie faryzejstwo, bo to będzie obłuda, bo mówić coś, czego nie ma we wnętrzu, to to, to będzie litera. I właśnie na tym środowym kazaniu do, dotarło do mnie to, że jeśli nie ma w sercu tego, to usta nie wypowiedzą. Gdzieś znałem przecież ten werset, ale jeszcze po, jakby no, wróg walczył poprzez cielesne jakieś tam sprawy, że, że w tym sercu jeszcze było miejsce na coś innego. Jeśli jest jeszcze na coś innego, to nie będzie w sercu y, tak słowa zakorzenionego, jak Pan tego oczekuje, żeby swobodnie mówić i żyć tym słowem. I gdzieś Pan mi pokazywał ten problem cały czas, ale ciało się zmagało z tym. I pewnego dnia, jak przyszedłem do pracy, gdzieś tam był nowy kolega, Mateusz, dobrze zbudowany, wytatuowany. I gdzieś wróg mnie zaczął szarpać jego wyglądem, że Że ja tak nie wyglądam, co się ze mnie zrobiło, gdzieś tam takie w ogóle bzdury. Ja wiedziałem, że tego nie mogę, że to jest od wroga, ale staczałem bój z tymi w ogóle myślami, które jakby nie pozwalały mi swobodnie stawać w modlitwie, czy w słowie, czy później, które dawały też początek innym sprawom jakimś tam domowym, czy czemukolwiek, co się nie układało tak, jakby to miało być dla Pana. I tej środy na tym zgromadzeniu Radek przyjechał, mówi, że ten kolega z pracy Mateusz zginął w wypadku motocyklowo-samochodowym. I tak dotarło do mnie, przeszyło mnie ta wiadomość. Może tak nie było po mnie widać, ale tak się wyciszyłem i cały czas miałem to w tych myślach, że zapatrywanie się na kogoś ze świata, czy na jego wygląd, czy na zachowanie, to prowadzi do niechybnej śmierci. I tutaj była akurat y, śmierć fizyczna, on zginął, co też brat Tomek opowiadał na początku obozu, ale dla mnie to też było jakby mm, większe, głębsze jakby znaczenie tej jego śmierci, że, że będzie śmierć duchowa we mnie, jeśli będę zapatrywał się na takich ludzi, na kogokolwiek, że to tylko na Pana Jezusa mamy patrzeć, bo On żyje i On ma napełniać i być tą siłą do życia w codzienności, a nie jacyś inni ludzie, którzy nie znają Pana Jezusa. Albo może ci, którzy gdzieś tam słyszeli, znają, a, a nie ukrzyżowali jeszcze wszystkich rzeczy i może jakieś sprawy będą, patrz, ten może, a ty nie możesz, no to dawaj, na co czekasz, to, to nic złego. I gdzieś doświadczyłem właśnie tego, że, że, że to, że to nie może tego być. Jeśli chce się podążać za Panem i chce się żyć tak, jak jest głoszone tutaj to słowo, to, to nie da rady. Nie da rady patrzeć na kogokolwiek, jak tylko na Pana Jezusa i, i jakby te zakorzenienie w sercu miłości do Chrystusa, do tego, co On uczynił, to ma być tak silne, że ciało to nawet nie ma nawet, ma nie mieć szans nawet pisnąć w czymkolwiek, żeby wyhamować dla Pana. Czy w życiu, czy w słowie, czy w rozmowie, czy w czymkolwiek, co będzie dla Bożej chwały. I, i właśnie te, w sumie ten świadectwo mogłem się podzielić na początku obozu, bo co one już ponad tydzień czasu z nim chodzę, ale nie, gdybym wyszedł i się podzielił na początku, to znowuż by to było y, słowo tylko. A dzięki temu, że poddawałem się temu, co Pan do mnie mówi przez ten czas tego obozu, to zagruntowało się to we wnętrzu i, i wierzę w to, że Pan da zwycięstwo i już nie będzie tego szarpania się z tym ciałem, czy z jakimiś myślami, które nie są, które nie prowadzą do wieczności. I wiem, że, że wszystko, co wróg na, no może napadać kogoś w umyśle z takiej czy z innej sprawy, która wyhamowuje w życiu dla Pana, to, to jeśli nie będzie to jakby obnażone, podzielone się z tym, wyrzucone, to będzie to męczyć. Będzie dotąd tak długo męczyć człowieka, że, że, że tak mnie męczyło, że już miałem wrażenie, że, że już Bóg jakby nie da szansy na upamiętanie. Bo to już było kilka miesięcy trwało to, to doświadczenie i takie chwianie się na, na lewo, na prawo, że nie było posilenia, nie było jakby yy, yy, no nie było posilenia, nie było zwycięstwa i yy, właśnie ta śmierć tego chłopaka spowodowała, że, że Pan tak dotarł do mnie, że zrozumiałem, że, że to już starczy tego szarpania się i myślenia o jakichś ziemskich, cielesnych sprawach. Że to musi być już to, co jest głoszone na słowie i, i to, co Pan da, to ma być, a nie jakieś szarpanie się, żeby samemu coś uczynić. I tak y, chciałem się podzielić tym, co y, właśnie Pan napełniał przed tym środowym zgromadzeniem, a nie byłem w stanie y, się tym podzielić, bo nie chciałem, żeby to... No, bo Pan po prostu nie pozwolił mi się tym dzielić. Ja wiem, to, że to y, za każdym razem, kiedy tam czytałem słowo i było o tym głoszone, to i tam chciałem sobie wyjść i podzielić się słowem, to to było po prostu, by to było ku mojej pysze czy jakiemuś samozadowoleniu, że to nie, Pan nie chciał, żebym ja się dzielił w takim stanie z wnętrzem swoim, do, żeby się dzielić Jego słowem, bo to pierw musi wykonać pracę we mnie, żeby mówić o tym, a nie tylko, że ja sobie przeczytałem, a że akurat przeczytałem to, że na zgromadzenie było o tym głoszone, to tylko to miało być na potwierdzenie, że to jest do mnie słowo i mam z tym porządek zrobić, a nie żeby wychodzić i, I pokazywać siebie, że Pan we mnie działa, kiedy ja się Mu przeciwstawiam. Chciałem przeczytać z Jeremiasza z pierwszego rozdziału, z, z szóstego wersetu, od szóstego. Wtedy rzekłem: Wszechmocny Panie, oto ja nie umiem mówić, bo jestem jeszcze młody. Na to rzekł do mnie Pan: nie mów, jestem jeszcze młody, bo do kogokolwiek cię poślę, pójdziesz i będziesz mówił wszystko, co ci rozkażę. Nie bój się, bo ja jestem z tobą, aby cię ratować, mówi Pan. Potem Pan wyciągnął rękę i dotknął moich ust i rzekł do mnie: oto wkładam moje słowa w twoje usta. I właśnie, żeby tak dotarło do mnie o tych wszystkich y, doświadczeniach po tym, tym obozie, że, że Pan musi dotknąć pierw serca. I, i te serce musi, y, ta miłość Pana Jezusa musi wpływać na umysł. Nie umysł ma myśleć, co w, w słowie jest napisane i umysłem rozważać to, tylko to musi być z wnętrza wypływać, żeby umysł był prowadzony sercem. I jeszcze yy, z siedemnastego, siedemnasty werset, też pierwszego rozdziału. Ty więc przepasz swoje biodra, wstań i mów do nich wszystko, co ja ci każę. Nie lękaj się ich, abym ja nie napełnił cię lękiem przed nimi. I właśnie też doznałem w tym wersecie czegoś takiego, że jeżeli yy, będę się tak szamotał, czy ciało będzie blokowało, żeby coś mówić, czy żyć dla Pana, czy jakoś zachować się w sposób godny Pana w jakimś miejscu, gdzie wszyscy zachowują się niegodnie, to jeżeli tego nie, jeżeli Pan we mnie tego nie zwycięży w codzienności, to tam też nie zwycięży, a jeżeli nie zwycięży, to człowiek będzie bał się tych ludzi w ogóle. Później będzie tak jakby zmiażdżony tym, tymi, tą przewagą jakby ludzi niewierzących, że czy to w pracy, czy w szkole, czy w sklepie, gdziekolwiek indziej, że nie da rady w ogóle dać żadnego świadectwa po sobie i to będzie go tłumiło, tłumiło i że nie dał rady, nie dał rady i, i to tak będzie coraz niżej zamiast coraz wyżej. Dlatego też tak y, y, ucieszyło mnie to słowo, że jak bracia głosili właśnie, że Pan jak powoła kogoś, to on nie pozwoli, żeby człowiek poszedł na dno, nie pozwoli mu się y, całkowicie oderwać. Jeżeli jest jeszcze w tym człowieku, że ten człowiek chce, ale się szarpie, to Pan nie pozwoli mu odpaść. I tak y, dodało mi to otuchy i, i też tak bardzo mi dodało, y, jakby uświadomiłem sobie, że jak miałem właśnie te y, zmagania takie w umyśle, Przez ten ostatni czas i że Pan Jezus wstawia się za tymi, którzy idą za Nim, aby doszli do wieczności, ale też wstawia się za tymi, którzy się kuleją, żeby nie odpadli, tylko żeby byli utrzymani, w końcu się upamiętali. Też to było ogłoszone, to tak właśnie doznałem tego posilenia, że to ja jestem tym człowiekiem i że tak wdzięczny byłem Panu, że, że On jakby nie odrzuca, jak jest jakiś człowiek myśli, że tyle czasu coś trwa i, i nie ma posilenia, tylko on chce, żeby człowiek to zrozumiał. Żeby zrozumiał i, i porzucił w końcu to, co mu przeszkadza, żeby Pana uwielbić i przyjąć do swojego serca. I właśnie też tak yy, yy, właśnie te słowa, żeby nie mów, jestem jeszcze młody, bo do kogokolwiek cię poślę, pójdziesz i będziesz mówił wszystko, co ja ci rozkażę. Właśnie ten Jeremiasz tak bał się tego, że jest młody, czy że nie umie mówić, czy Mojżesz, jak mówił, że nie jest wymowny i brata wziął swego ze sobą, Arona. To, to znałem takiego posilenia, że, że to jest wielka łaska dla tych młodych naszych braci, sióstr, którzy się nawrócili rok temu, że Pan ich powołał jako młodych, że tak naprawdę uchronił ich przed wieloma rzeczami, których później wróg by ich męczył i, i przeszkadzał w podążaniu za nim. I, i tak naprawdę y, to jest y, nie do opisania po prostu. Jak człowiek zaczyna poddawać się, serce zaczyna się poddawać temu, y, do czego Pan prowadzi i co Pan chce osiągnąć w człowieku, że to, to żadne, żadne na tym świecie sprawy, czy tam jakieś szkoły, kursy, jakieś nie wiadomo co, by z człowieka nie robiło jakiego mądrego, to Bóg przez Pana Jezusa chce w człowieku uczynić dużo, dużo więcej, że to w ogóle nie ma w ogóle co porównywać. Dlatego chwała Bogu za to, że daje nam to, co potrzebne i daje zrozumienie i daje też tym młodym właśnie. Tak miło na to patrzeć, jak oni śpiewają, jak oni się dzielą, że chwała Bogu. Amen.